Panie profesorze, nie słychać pana przez radio, nie widać w telewizji, można się jeszcze z panem spotkać w tygodniku Najwyższy Czas, ale nie można zdobyć żadnych pana książek. Chciałam spytać, dlaczego właściwie to tak jest?
Dziękuję, że pani takie pytanie zadaje, bo to jest też sprawa nie tylko moja indywidualna Bogusława Wolniewicza, tylko to jest pewna sprawa symptomatyczna dla sytuacji w Polsce i w Europie. I myślę, że nawet w tej chwili ta europejskość jest silniej widoczna, bo rząd Tuska i obecnie także prezydent to jest po prostu ekspozytura Unii Europejskiej na Polskę. Dlatego są tak na Zachodzie popierani i dlatego na przykład ja głosowałem na Jarosława Kaczyńskiego, bo cokolwiek krytycznego można by powiedzieć o rządach pana i Jarosława Kaczyńskiego i o jego działaniach politycznych, to jedno trzeba mu oddać na pewno. Jemu i jego rządowi. To był rząd, który stał na własnych polskich nogach. A obecny rząd to jest rząd z nadania obcego. I to, że jak pani słusznie zauważyła, nie widać mnie ani nie słychać, to jest przejaw pewnej ogólnej sytuacji. Nie będąc jakiegoś przesadnego zdania o sobie, myślę, że to, że znikłem, to jest wskaźnikiem pewnej ogólnej tendencji, nie mnie jednego, broń Boże, tylko dotyczącej, że zanika w Europie, a w szczególności w Polsce, swoboda wypowiedzi, wolność słowa, że nakłada się nam kaganiec. Albo jak mówią Anglicy, że na nieprawomyślne poglądy kładzie się mokry koc, a wet blanket. I proszę pani, na mnie taki mokry koc został nałożony. Rzeczywiście w tej chwili poza najwyższym czasem kierowanym przez pana doktora Tomasza Sommera, który się nie boi rozmawiać ze mną i publikować to, co ja mam do powiedzenia, Wszędzie indziej nie ma mnie. Dlatego pozwolę sobie może tu przy okazji powiedzieć paniom, to może zainteresuje, ale może także i słuchaczy, że dzięki właśnie Najwyższemu Czasowi i panu redaktorowi, doktorowi Tomaszowi Sommerowi, w niedalekiej przyszłości ukaże się wywiad rzeka ze mną tak zwany, pod tytułem Zdanie własne. Rozmowa z Bogusławem Wolniewiczem Tomasza Sommera. Polecam, jeżeli by kogoś to z Państwa interesowało, powinno się ukazać to w niedalekiej przyszłości, bo z mojej strony jest wszystko zakończone, są jakieś tam roboty redakcyjne. To jedno. Nie jestem skądinąd specjalnie dobrego zdania o, o tych wywiadach rzekach, bo one są kompozycyjnie z reguły niedopracowane, improwizowane, więc to nie jest taka prawdziwa literatura. Ale uznałem, że skoro nie mam innej możliwości, to chociaż jeżeli tutaj można się spod tego mokrego koca trochę wymknąć, no to trzeba z tego skorzystać. To jest jedna rzecz. A ponadto ukazuje się, też się ukaże teraz gdzieś wczesną jesienią, wznowienie książki, którą z kolegą moim, panem profesorem Zbigniewem Musiałem, wydaliśmy w dwa tysiące trzecim roku pod tytułem Ksenofobia i Wspólnota. Myśmy tę książkę wtedy wydali pod wpływem dwóch wielkich wydarzeń, które się zdarzyły dwa lata wcześniej, w roku dwa tysiące pierwszym. Pierwsze wydarzenie to było uderzenie islamu w Nowy Jork, a drugie wydarzenie to było uderzenie amerykańskich środowisk żydowskich w Polskę sprawą Jedwabnego. I uznaliśmy wtedy, że to są wydarzenia tak ważne, jedno w skali światowej, drugie w skali naszego kraju i narodu, że nie sposób zamilczeć. Iśmy tę książkę opublikowali w wydawnictwie Arkana. Książka błyskawicznie się rozeszła. Dzisiaj jest nie do dostania w żadnym antykwariacie.
Arkana się nie kwapiły do jej wznowienia. Nie wiem dlaczego, przypuszczam właśnie też z powodu tego mokrego koca, który i na nich pewnie ciąży. Zwróciło się do nas takie wydawnictwo, którego niektórzy strasznie nienawidzą, które się nazywa Antyk. Wydawnictwo Antyk. Z propozycją wznowienia tej książki. I na tę propozycję myśmy przystali i nowe wydanie, drugie wydanie naszej, pana Musiała i mojej, Ksenofobii i Wspólnoty, bardzo rozszerzone i uzupełnione, no bo to przecież siedem lat minęło od pierwszego wydania, wiele się wydarzyło. Takie wydanie nowe się ukaże, gdyby Państwo zechcieli się także tym wydaniem zainteresować, albo przynajmniej jednym, tym wywiadem rzeką, albo tym wznowieniem. Mógłbym być Państwu tylko, a także mojej pani rozmówczyni, za to wdzięczny.
Dziękuję bardzo.